Hejka widzowie, tutaj LGAMERKA, witam was w kolejnym odcinku, tym razem z Robloxa. Pokażę wam fajną grę o konikach ogólnie, tylko najpierw muszę tego konia ogarnąć. To jest mój koń burger, wyhandlowałam się, bo tutaj się można handlować o konie, można je rozmnażać i je trenować. Ogólnie pokażę wam moje ulubione, ale to muszę iść na moją prywatną wyspę, bo tam trzymam je. Bo w backpacku mam bardzo mało. Matko, niech się to tak nie drze. Że mi się to w twarz prosto drze. Czekajcie, tylko dla przyjaciół, żeby mogli tutaj moi znajomi wchodzić. A więc tak, tutaj pokażę wam wszystkie moje koniki. Może nawet jednego patronujemy. Jutro też raczej możliwe, że będzie odcinek, też będą odcinki z moich urodzin, bo niedługo mam, więc będzie super. To jest ogólnie pepperoni, ona była, pokażę wam jej statystyki. Ona została kupiona, to jest dziewczynka, tutaj miała przefarbowane włosy i zmienione, wszystko miała. Ulubionego jedzenia nie ma, tutaj ma ile ma serduszek, ja ją po prostu chyba wezmę. A ja chyba ją wezmę, no. Odbiór. To jest Carlos, tak go nazwałam, to jest syn, on został urodzony 14 stycznia. To jest, nie wiem czemu tu pisze szczeniak, ale to jest ogier. On, o matko, on jest szybki. No jest taki przytulaśny, jak mój kotek. Tutaj czysta rasa, nie ma ulubionego jedzenia. I on ma 34. To też dam odbiór, żebyście pod koniec zobaczyli wszystkie. To jest... O matko, to ja mam takiego konia? Ale ej, kasztanka, stój. O, to jest kasztanka, kupiłam ją... Nie, nie kupiłam, ona była chyba wyhandlowana. 3 listopada 2024. Ona jest bardzo wolna. Nie wiem, czemu jej nawet nie sprzedałam, bo ja ją sprzedać powinnam chyba. Ale koniu stój, bo ja ci muszę odebrać. Dobra. I ostatni koń to jest koń za Robuxy on był. W sensie on jest za Robuxy, ale jakimś cudem niemożliwym można go było wziąć, Boba, można było go wziąć za darmo i mam właśnie Boba tutaj, miałam go z tych pieniążków, co mam u góry. Te pieniążki się zbiera albo na sprzedawaniu, też można tutaj darmowo sobie odebrać. Tutaj są walentynkowe, bo już niedługo są walentynki. No tak szczerze to prawie tu już są.
Więc tak, pokażę wam jeszcze moje ulubione konie. Tutaj, matko, tutaj jest Fiorda. Fiordy nie sprzedałam? A no czekajcie, miałam wam Fiordę, jeszcze muszę jej statystyki pokazać. Matko, Fiorda! Jejusiu! Fiorda, co tu odwalasz? Ty koniu jeden. Dobra, sprawdź, nie sprawdź. O matko, będzie tutaj, gdzie to jest? A nie tu. Ja nie mogę, ale jestem ogarnięta. Ten koń został widocznie kupiony, ale ja go wyhandlowałam chyba z moją koleżanką. On jest energiczna, też taka nie za szybka. Ona ma aż 3 źrebaki? Że co? A no tak, bo ja ją rozmnażałam z tym. Chyba z Rudym. A ja już nie pamiętam, z kim ja ją rozmnażałam. No, pogłaszczemy ją, żeby jej smutno nie było. Kolejny mój koń to jest, też go dostałam. Czekajcie, ja na niego usiądę. Trobel. To jest Trobel, ogólnie on chyba też go dostałam. Ja w ogóle większość moich koni to ja dostałam po prostu. Więc tak, on to tak, ja go nazwałam Trobel, to jest ogierek, to był stycznia 23 2025. No i praktycznie mnie nie lubi, więc będę musiała mu serduszka trochę podnieść. Dobra, dam odbiór, żeby myśl tutaj bez konia. Ja cię, ale ten koń jest stary. Ja nie mogę. W ogóle widzę, miałam coś takiego, że był pomidor i pomidor zrobił dziecko i to jest ten syn i on miał kolejne dziecko i to dziecko urodziło tego i on jeszcze nie ma dziewczyny, ale chciałam go z kimś tam rozmnożyć. A więc pokażę wam jeszcze statystyki właśnie tego konia. To jest epicka rasa, bo jest wysoki, trudno takie konie dostać, ale jak mam takie wysokie, to albo się z kimś wyhandlowałam, no po prostu się wyhandlowałam. On mnie bardzo lubi, bo ja z nim bardzo dużo jeździłam. Jak widzicie, tutaj ma jeden Co? Że co? Że on miał 2 źrebaki. Chyba że ta osoba, która miała kolejnego źrebaka, chyba że go sprzedała. No to jest możliwe. Tak, bo ten został sprzedany. A wiem, że wy nie wiecie, o czym ja mówię. Więc tak. A, bo tam moje konie się rozmnażają z innymi końmi, które nie są jakby w mojej stajni. Więc dobra, dam tutaj odbiór. I to jest najstarszy prawie koń. Pomidor, on jest taki starym koniem, że nie wytrzymam. On w październiku, 1 października 24. On jest chyba najstarszym koniem. Lubi jeść kukurydzę, ma jednego No nie, no ten też ma jednego, przecież on miał też dwa źrebaki. No chyba, że ta druga osoba też sprzedała. O, silny. No dobra, no to ja go też sobie odbiorę. Sporo koni też sprzedałam, bo byłam biedna. Ostatnio miałam jakieś milion, więc chyba w wyścigu. Więc przedstawię wam wszystkie moje koniki. Ogólnie to jest burger. Ja go mam zablokowanego, żebym go nie sprzedała. To jest burger. Taki bardzo ładny konik. Tutaj. To jest ciasteczko. On jest bardzo ogromną rasą. Shire. Tak mi się wydaje, że tak się wymawia, już nie pamiętam. Ale pisze się Shira, Shira. No i on jest moją ulubioną rasą. Ja go wyhandlowałam za Kiarę chyba? Tak, za Kiarę wyhandlowałam. Kiara miała jednego chyba Nie. Kiara miała chłopaka, ale nie miała źrebaka. Tak, no i ogólnie za Kiarę wyhandlowałam tego, bo ten mi się przyznaję bardziej podobał, ale bardzo lubię koniki myszate, czyli szare. Dobra, pokażę wam teraz ciapkę. Ciapka to tak, no chciałam ją wyhandlować, ale jak mi się nie uda, to po prostu ją sprzedam. Bo tak nie jest jednym z ulubionych koni. To jest Ada Junior. Ona jest bardzo szybka. Ona jest mega szybka, patrzcie, ona ma 44 na 59. To jest chyba mój najszybszy koń, więc ja się z nią może dzisiaj będę ścigała. Z Adą. To jest. I zaraz przyjdę, widzowie, poczekajcie. Przepraszam was, widzowie, za to cięcie, ale po prostu coś tam sprzedałam i ktoś to kupił i szukaliśmy jakiegoś tam telefonu. Więc tak, to jest... Ten koń nawet nie ma imienia. To jest kasztan, jak już wiecie. Bardzo ładna rasa. To jest kinderek, on jest z pokoleń właśnie pomidora. Bo pomidor to ten i to jest jego wnuk albo prawnuk on. Zrobiłam mu takiego fajnego irokeza, bo on miał dziwne włosy. To jest Carlos i on miał ogólnie, on miał ojca, ale ten ojciec chyba sprzedałam go, bo to jest syn Fiordy i właśnie tego konia, ale nie chcę wam mówić, po prostu, bo nie chcę wam mówić, a w ogóle on jest taki dziwny trochę. Co mu się...
A ja ma dziwną głowę. Dobra, zapomniałam imienia tego ojca, ale może mi ktoś potem tam przypomni, moja koleżanka, to powiem. To jest Arosa. Ja ją wyhandlowałam za jakiegoś tam konia po prostu. Ta też chyba powinna być za Robuxy, ale tak, wszystkie konie z takimi kropkami są za Robuxy, ale czasami jest wyjątkowo, że czasami się pojawiają i można sobie albo złapać, albo kupić. I matko, ja historię wam zepsułam. To jest pomidor i on urodził... Gdzie jest kasztan? On urodził tego, ten urodził tego, a ten urodził tego. Kumacie? I to jest Antek. Antek urodził Kinderka, czyli tego. No i no co mam powiedzieć, to też był mój bardzo ulubiony koń, ja na nim jeździłam bardzo długo i go bardzo długo trenowałam. Pomidora już znacie, pokazywałam wam go. A dlaczego kasztan ma inną grzywę niż ojciec? Dlatego, bo mama kasztana miała białą grzywę. Dlatego. Dobra. Kolejna to jest kasztanka. Ją także widzieliście na padoku, tam. Kasztanka według mnie też jest takim spoczko konikiem. To jest fiorda. W ogóle to jest chyba taka rasa nawet fiorda. Ale nazwałam ją, bo mi się kojarzy z tą nazwą. Ona ma dziwną twarz nawet. Ona mi przypomina konie te takie stare, jakie były w tej grze. Pepperoni, ona była kupiona jako źrebak, ale potem została pilnowana, czy coś takiego. To jest Frędzel. Frędzel jest ojcem Ady Junior. A tutaj jest Ada. Oni są razem i oni urodzili ją. No i ona, Ada Junior jest bardzo podobna do ojca, czyli do Frędzla. Frędzel też jest bardzo starym koniem, bo ja go złapałam 14 października, wtedy jak zaczynałam dopiero grać w tę grę. Więc tak, Ada została wyhandlowana. Ona jest strachliwym koniem, bo ona się boi tak jakby wszystkiego. Myślałam nad sprzedażą ją, ale jest cenna, dlatego nie będę jej sprzedawać. To jest Bluey i ją też dostałam od koleżanki. Bluey jest bardzo ładnym konikiem, mi się ona bardzo podoba. Trouble Trobel jest też chyba od koleżanki, też wyhandlowałam. Ale też ma ładną izabelowatą maść. I nasz robuxowy Bob. Mogłam go nazwać Robux, ale mi się nie chciało. Więc tak, mogę pojechać na razie na ciasteczku, na wyścigi. Ale ciasteczko jest po prostu wolny, dlatego na razie pójdziemy po prostu na te wyścigi. No i tam zbierzemy pieniążki i będę mogła, tylko tam po prostu chwilę będę na ciasteczku jechać, bo tak to zmienię na Ada Junior, bo Ada Junior jest bardzo szybka. Dobra, ładuje się. Dobra, nie, dzisiaj nie twoja kolej ciasteczko, tylko Ady. Dobra, wybieramy. Ja wybieram chyba to, bo Ada jest szybka akurat i bardzo wolno się męczy i są szanse, że wygram. Tutaj mamy dodatkowe pieniążki i za te pieniążki są tutaj takie konie właśnie. Ja na nie mówię zaczarowane konie. Czekajcie, bo mikrofon dziwny jest. I te konie, zobaczcie, no, a czy na przykład ona jest za Robuxy? Ale na przykład takiego konia bym chciała, albo innego, na przykład takiego tutaj, jak jest z boku, albo taką właśnie syrenkę. Nie no, bardziej bym wolała tego, chociaż tego mi się bardziej podoba. Ale nie mam za dużo tych pieniędzy, bo kupiłam sobie coś i to się nawet nie zapisało, więc tak. Ada jest gotowa na wyścig życia, bo nieraz się tutaj ścigałam. Mamy 11 osób. No mam nadzieję, że będę miała chociaż 5. miejsce. Zawsze byłam albo ostatnia, albo przedostatnia. I tam są jakieś pułapki, się na innych zrzuca. Tutaj jest Larry. Larry i u niego można sprzedawać konie. Na przykład zaznaczam sobie na przykład, nie wiem. Na przykład tak. Daję tak, klikam zarobione, ale ja tego nie zrobię, bo ten koń jest dla mnie cenny. Bo ja go dostałam. Więc ja go nie sprzedaję. On musi u mnie zostać. O matko, ile jeszcze będzie trzeba czekać? Mi się nie chce czekać. Nie jestem cierpliwa. Dobra, ścigamy się, widzowie. 3 okrążenia na tej dzikiej wyspie. Ej, dziwna jest ta wyspa, ale niech będzie. Mogę się na niej ścigać. Ej, głośna muzyka się zrobiła.
Aha, ja mam siódme. Ej, niech ich coś przypadkiem nie ten. O dobra, przyspieszyło mi trochę. O, mam piąte miejsce, widzowie. To jest chyba nowy rekord. No szlak. Ej, czemu ja latałam przez chwilę? Ej, patrzcie, jak tu się dziwnie w ogóle skacze. Coś się tak szybko czy wolno spada. Kurde, mam szóste miejsce. Byleby nie siódme, bo ja mam zawsze siódme. Dobra, użyję to, żeby się przyspieszyć, bo tutaj się hajs dostaje i to jest fajne. Na ciasteczku bym już dawno była w tyle, bo ciasteczko jest bardzo wolny. Jeśli chcecie jeszcze, może dzisiaj jeszcze wrzucę odcinek ze Stefanem. Raczej nie, raczej wątpię, ale możliwe, że wrzucę odcinek ze Stefanem w zamian za to, że nie nagrywałam przez jakiś miesiąc. Nie no, przez tydzień. Bardzo was przepraszam za ostatni odcinek, bo w ostatnim odcineczku niestety, ale po prostu no, kamera mi się zepsuła. Jak ruszałam tą kamerą, to mi się jakby wszystko zamazywało. Więc po prostu sorka za tę kamerę. Ej, no mam siódme miejsce, no zawiodłam się. Myślałam, że ona będzie szybka. Ona jest najszybszym moim koniem. A jest taka słaba. Ej, chyba ja mam tam skręcić. Aha, ja mam tam skręcić. I mam siódme miejsce, no zaraz mnie coś posra. A matko, pić mi jeszcze się chce. Dobra, będę mogła jeszcze przyjechać się na ciasteczko na jednym wyścigu. I wam pokażę. To jest ostatnie okrążenie. To mam plus 16, to sobie dodam. Ej, jak ta Halina nas wyprzedzi, to ja się wkurzę na nią i chyba możliwe, że ją sprzedam. Jak ta Halina z tyłu mnie wyprzedzi, to mnie szlak trafi. Biegnij! Ej, ale zaczęła biegać. Gazu dodała, gazu dodała. Dobra widzowie, będzie małe cięcie teraz i powiem wam, które... A nie, tutaj jest już. Dobra! Uhu! 3 minuty. Czekajcie, bo katarka ci muszę sobie wytrzeć, bo ja mam tutaj papier z boku.
Dobra. O, on mi konia czesze? A nie. W sumie tak się nie da. Dobra, boję się tych dźwięków. Będę mogła też nagrać jeden odcineczek ze Squid Game'a. Bo mi się nudzi w życiu. Dobra. Jestem wkurzona na AD, ale idziemy stąd. Może na ciasteczku pojadę i pokażę wam na przykład niektóre wyspy. Mam ogólnie level niski trochę. Tutaj jest walentynkowy, ale mogę na początku wam pokazać centrum rozmnażania, gdzie się rozmnaża konie. Nawet możliwe, że dzisiaj jakiegoś rozmnożę, żeby wam pokazać, tylko nie wiem którego, bo mam sporo klaczy mam i mam sporo ogierów. Więc tak. Mam 19 koni. To mogłabym Fjordę z... Nie no, z jej dzieckiem? Nie. Fjordę... Frędzel ma limit? Nie, Frędzel nie ma. A to Frędzel jeszcze może mieć z Fjordą. Bo i tak on z Adą... Znaczy w ogóle on z Adą... A jak po prostu rozmnożyłam ten... No, po prostu ich rozmnożyłam, bo chciałam mieć ładną rasę i tyle. Tylko czekajcie, dam, żeby on usiadł. O, poczeka na mnie. Bo on by se tam uciekł, bo on jest... Dobra. Ogierem będzie Frędzel. Ile? A to ja muszę sprzedać chyba coś. Mogę sprzedać coś z akcesorii, na przykład... Już cholera, co ja zrobiłam? Ej, ja sobie 5 milionów bez powodu przelałam na ten. Ej, ja mam 5000! Ja cię kręcę! Dobrze, że to nagrałam, bo by mi nikt nie uwierzył. No nie, i kolejny bachor tej samej maści. Dobra, zmienię mu grzywę po prostu. Dobra, skoro jestem mocno bogata, to możemy go od razu tutaj ten za 1000 zeta. I jeszcze to se kupię od razu dla niego. Bo mam tych pieniędzy teraz dużo. Dobra, więc teraz to jest dla źrebaczka po prostu. I go powiększymy.
Koleżanki mi nie uwierzą. Ej, epicka! Ej, to jest piękne, ja z tego screena muszę zrobić. Ja cię kręcę. Ja sobie tego screena zrobię, czekajcie. To jest kosmos! Widzowie, to jest kosmos! Ja się nie spodziewałam, że taka rasa mi epicka wyjdzie. Ej, ale to jest piękny! Dobra, napiszcie dla niego imię w komentarzach. Piszcie imiona. Będę przeglądała i serduszkowała każdy komentarz. Każdy komentarz z imieniem. Więc tak, mogę wam jeszcze pokazać handlu, choć nie, raczej się tam nie będę handlować. Dobra, przepraszam was, że tak zamilkłam. Mam delikatny katar, więc czasami mogę też siorbać nosem. O, Nikodem mi coś napisał. Jeszcze Martix mi coś napisał. A wszyscy do mnie piszą, matko. Dobra, więc teraz... Więc tak, to jest centrum handlu.
Po prostu.
I tutaj są ludzie z jakimś poziomem numer milion. I handlować się dzisiaj nie chcę. Ej, chyba że mi ktoś da coś fajnego za Boba. O, ty chcesz? Nie chcesz. A niech się przypadkiem nie zaiszcza. Dobra, jeśli ona mi da coś fajnego, to ja jej mogę dać tego Boba. A ona chyba nawet nie wie, ile ten koń jest wart. Przecież ten koń robuxy! Prawdziwe robuxy ten koń kosztuje. A dobra, niech się ci ludzie przychodzę, bo bardzo rzadko się handluje.
Tylko tutaj.
Mogę wyszkolić jakiegoś konia, na przykład właśnie tego naszego nowego. Dobra, czekajcie, bo mam znowu katar, więc nie mogę. To jest jakiś kosmos jakiś. W ogóle ten messenger mam cały zapchany. A że tutaj byłam! Czemu mi to jakieś to pokazuje? Aha, więc dobra. Potrenujemy sobie ciasteczko może. W końcu to mój ulubiony konik. Na początku ciasteczko się nazywał Ewan, ale zmieniłam mu imię na ciasteczko, bo nie chciałam, żeby się odgapiał od tego takiego youtubera, który już nie nagrywa.
Dobra. Pojedynczy skok, wyścigi. O, może być te wyścigi. Chcę go przyspieszyć. Dobra. I robimy właśnie takie typu rzeczy. No i trzeba od tego do tego przechodzić sobie i właśnie tak zwiększymy mu prędkość. W ogóle on ma bardzo złe skręty. Czekajcie, bo źle poszłam. No nie, no zmęczył się. Czekajcie, to trzeba kusem może. Dobra, teraz galopem, bo te konie się tutaj też męczą. No wiecie, tak jak w Minecrafcie na modzie Swem. Swem. Chciałabym też rozmnożyć ciasteczko z kimś, a czy... Ale to potem, bo nie chcę, żeby po prostu... Na razie się ciasteczko musi skupić na treningu, a nie na razie na klaczach, bo jak się skupi na klaczach, to trenować nie będzie chciał. A widzicie, że ma minusową prędkość, więc... Innymi słowami ma bardzo złą prędkość, więc muszę go dobrze trenować. Czekajcie, bo on ma ten... O, dobra. Po co ja lasso wyciągam? A w ogóle ile mam tych las? Aha, ja mam dwa. No to mogę sobie jakiegoś jeszcze konia dzisiaj może złapać. Dobra, skręcamy. Znam jeszcze sporo gier o koniach, ale ta gra jest chyba moja ulubiona. Dobra, widzowie, zrobimy tutaj ten i chyba to będzie tyle na ten odcinek. Dobra, widzowie, a więc tyle na ten odcineczek. Subskrybujcie mój kanał. Jeśli chcecie kolejny odcineczek z ciasteczkiem w ogóle z tej gry o konikach. W ogóle jeśli chcecie więcej koni na moim kanale, w ogóle napiszcie imię dla naszego nowego konia. Subskrybujcie mój kanał. Ciasteczko pozdrawia. Bajo!